Słowa Ewangelii według świętego Marka. Po wyjściu z synagogi Jezus przyszedł z Jakubem i Janem do domu Szymona i Andrzeja. Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł do niej i podniósł ją, ująwszy za rękę. Gorączka ją opuściła i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto było zebrane u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ wiedziały, kim on jest. Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Oto słowo Pańskie.
Dzisiejsza Ewangelia pokazuje, jak Pan Jezus rozeznaje, jak nieustannie pyta, co dalej. I wcale te rzeczy, które są na zewnątrz, z którymi się emocjonalnie gdzieś wiążemy, czy Pan Jezus się wiązał, nie oznaczały, że tak ma być. Jest tłum dookoła Jezusa, czyni wielkie znaki, uzdrawia, uwalnia, wypędza złe duchy. Wszyscy są zaaferowani tym, co czyni Pan Jezus. I On po takim dniu, można by powiedzieć, to kolejny dzień jeszcze będzie jeszcze lepszy. Będzie jeszcze więcej znaków i cudów. Ci ludzie przyjdą, będą słuchać Słowa Bożego, będą jeszcze bardziej chłonęli, wspólnotę założą. To wszystko pokazywało, cały ten dzień mógł być takim jednym komunikatem. Tutaj w Kafarnaum zaraz powstanie początek czegoś bardzo ważnego. Tu w domu świętego Piotra.
Tymczasem Pan Jezus odchodzi na bok od całej tej sytuacji i po tej modlitwie na boku, czyli będąc wolnym od tego wszystkiego, jak ludzie są Mu wdzięczni, jak chcą, żeby był z nimi, żeby w Kafarnaum miał swoje miejsce pobytu tutaj i żeby tutaj była ta wspólnota, wszystkie marzenia, które się rodziły i apostołom, i ludziom, i może też Jezusowi. On poszedł na bok z tym wszystkim, popatrzył na Ojca, posłuchał Go i wiedział, że ma do Kafarnaum teraz nie wracać. To jest rozeznawanie. Dzisiaj też rozeznajemy. Wiem, że mówię do ludzi, w dużej mierze jesteśmy ze zwiastowania, nie wszyscy, ale jesteśmy ludźmi, którzy słuchamy Boga i rozeznajemy, pytamy Boga. Ale bardzo często jest tak, że pytamy nie odchodząc na bok. I wtedy, gdy pytamy o coś Pana Jezusa i pozostajemy w Kafarnaum, pozostajemy w środku, to wszystko w nas powie tutaj. Zostań tu, bądź tu, troszcz się o to, no, zobacz, jakie dobro, ile jest dobra. Oni potrzebują pasterza. I to emocje w nas, uczucia w nas, nasze myślenie, będąc w środku, powie nam, Bóg mi to mówi. Czyli będziemy rozeznawali, będziemy na modlitwie i zostaniemy w Kafarnaum. Natomiast moment odejścia na bok i popatrzenia tylko na Ojca, tylko na Jezusa, to co zrobił Pan Jezus. W tym momencie dał sobie czas, aby popatrzeć na to wszystko z boku. I to pozwala usłyszeć Boga, który mówi coś, czego byśmy się może nie spodziewali. Takie pytania z boku są konieczne. Tak na dystans wobec naszych związań i naszych uczuć. Nie mówię o złych związaniach, tylko o dobrych związaniach, bo to, że mamy relacje między sobą, to, że budujemy wspólnotę, to, że cieszymy się swoją obecnością, to wszystko są dobre związania, one są potrzebne. A jednocześnie potrzebujemy popatrzeć z boku. Czego chce Pan Jezus w tym momencie? Do czego On teraz zaprasza? Czy to oznacza, że później w każdej miejscowości Pan Jezus po takim mocnym dniu słyszał to samo? Absolutnie nie. I to nie znaczy, że my teraz mamy coś zostawić koniecznie, ale mamy pytać z boku. I to mówi ta Ewangelia. Pytaj z boku.
Ostatnio miałem taką sytuację, w której ewidentnie powinienem zachować się w taki sposób, na moje rozeznanie, zachować się w taki sposób, ale jeszcze dałem Panu Bogu szansę. No mówię, jak tam coś się tak zrobi w okolicznościach, no to niech tak będzie. No i się nie zrobiło w okolicznościach, ale było blisko. Ale nie przestałem Pana Jezusa pytać. I w modlitwie usłyszałem od Niego, że to blisko jest, że mam to zrobić jednak, co będzie mnie kosztować, ale mam to zrobić. Tylko to blisko jest dlatego, że mam to zrobić, żeby nawrócić serce w tym kierunku, a nie dlatego, że jakiś znak otrzymam. Tylko Pan Jezus chce, żebym to zrobił, bo to będzie dobre, a nie tam, że będę uparty czy coś. I stanąć z boku, tak ciągle pytać Pana Jezusa, stanąć z boku i Go pytać. Dobrze, to jest, myślę, najważniejsze dla nas, którzy jesteśmy w posługach, we wspólnocie, w rodzinach i gdzie ewangelizujemy. To staranie, żebyśmy nieustannie mieli. Odejść na bok. Nawet jeżeli będziemy mieli taką sytuację, ja już przecież dzisiaj cały dzień się modlę. Cały dzień. Taka była sytuacja u Jezusa. Cały dzień synagoga, potem teściowa Piotra, a potem jeszcze mnóstwo chorych i opętanych. I wszyscy otrzymują uzdrowienie, uwolnienie. Można by powiedzieć, no jest czas też na sen. Więc nie można aż tyle. Ale dla Pana Jezusa ten moment, że On jest tylko On i Ojciec, nie ma nic ważniejszego. Ludzie też są ważni, ale ten moment musi być. I nie chcę powiedzieć, że te cuda uzdrowienia i modlitwa w synagodze nie były modlitwą. Były, ale były czymś innym w modlitwie. Były uczestniczeniem w tym, co Bóg czyni, były w Bogu, a jednocześnie potrzebuję z boku posłuchać, do czego Pan Jezus mnie zaprasza. I wiem, że to robicie. Jak z wami rozmawiam, to wiem, że to jest wasz styl zachowania, pytania Boga. I oby tak było za każdym razem, że odchodzimy na bok i pytamy Pana Jezusa. I jeszcze jedna rzecz z tej Ewangelii, tu jest dużo rzeczy, ale jeszcze jedną powiem dzisiaj. Mianowicie są uzdrowienia, jak to uzdrowienie teściowej Piotra, które Ewangelia opisuje bardzo konkretnie. Że to jest uzdrowienie, tutaj widzimy jakie, widzimy, że później zaczęła posługiwać po uzdrowieniu i że to był na pewno znak dla Piotra, że on potrzebował zdrowej teściowej, jeśli ma iść za Jezusem.
Teściowej, która pomoże żonie, pomoże z dziećmi i tak dalej. Potrzebował jej zdrowej. I gdzieś ten znak jest taki potrzebny. I są cuda, które są opisane jako znak dla Kościoła, znak dla wspólnoty. Ale są też cuda i uwolnienia, które w Biblii są pokazane i wielu uzdrowił, i wielu uwolnił. I nie ma tam nic szczegółowego, żeby móc powiedzieć, to jest taki znak. Dlatego, że przy cudach, przy uzdrowieniach i uwolnieniach Bóg czyni dobro człowiekowi. I cuda pokazują, nie wszystkie cuda są dla znaku. Bóg z miłości to robi dla nas, bo chce naszego dobra. Dlatego nas dotyka, uzdrawia i uwalnia. Ale niektóre z tych cudów są też po to, żeby to świat zobaczył, żeby nas przekonać do czegoś, żebyśmy poszli w jakimś kierunku. Więc nie każdy cud jest do świadectwa od razu, a może świadectwa tylko nie takiego dużego. Są uwolnienia, które muszą zostać w sercu i będą konsekwencje tego odczuwane, a są takie, które trzeba pokazać. I znowu nie ma zasady, że jak teściowa to trzeba pokazać, a jak zięć to nie trzeba pokazać. Tylko pytamy o to Boga. Pytamy, ale Ewangelia pokazuje, że są takie i takie cuda. I w tym wszystkim jest to, że Bóg czyni dobro. Dlatego Pan Jezus pyta, czy w szabat mogę dobro czynić, czy zło. I w tym momencie, jak będziemy patrzyli na działanie Boże, że to jest czynienie dobra, to nam od razu pojawi się w głowie wiele odpowiedzi na różne pytania, czy można, czy nie można. Za każdym razem wolno dobro czynić. Trzeba dobro czynić dla drugiego człowieka. Amen. Powstańmy teraz, żeby powiedzieć Bogu o naszych intencjach.
Dobry Boże, powierzamy Ci cały Kościół nasz, papieża Franciszka, wszystkich kapłanów. Umacniaj ich w jedności, prowadź ich swoją miłością, swoją mądrością. Ciebie prosimy. Dobry Boże, uczyń nasze serca wdzięczne. Ty przychodzisz z uwolnieniem, z uzdrowieniem, tak abyśmy umieli właśnie być wdzięcznymi za to, co dokonujesz w nas, ale też i wokół nas. Ciebie prosimy. Dobry Boże, daj nam łaskę takiego zatrzymania się, abyśmy tak jak Jezus chcieli odejść na bok, zapytać, czy ta droga jest na pewno dla nas, czy jeszcze mamy tutaj trwać, czy może gdzieś indziej wola Boża jest przeznaczona dla nas. Abyśmy umieli słuchać, aby nasze oczy były skierowane ku Tobie, uszy i mowa była taka, jak tego Ty, Panie, pragniesz. Ciebie prosimy.
Dobry Boże, przynosimy Ci też zmarłych z naszych rodzin, z naszych wspólnot. Spraw, Panie, aby jak najszybciej mogli cieszyć się Królestwem Bożym. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I za nas tutaj zgromadzonych, może w chwili milczenia powiedzmy, z czym przyszliśmy, co przynieśliśmy, co chcemy położyć na ołtarzu, co chcemy oddać. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
I w intencjach, w których jest odprawiana dzisiaj msza.
Chcemy Cię, Panie Boże, prosić za Marzenkę, która jutro ma 50. urodziny, która tutaj stoi w prezbiterium z mężem. Prosimy Cię dla niej, aby była dobrą mamą, wspaniałą żoną, zawsze zasłuchaną w Ciebie i żeby we wszystkim pełniła Twoją wolę. Ciebie prosimy. Za zmarłych Zygmunta, Mariannę, Helenę, Mieczysława, Janinę, Aleksandra i zmarłych z rodziny Pirogów i Ostolskich. O życie wieczne dla nich Ciebie prosimy. Bądź, Boże, w naszym sercu i nas przemieniaj, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Bardzo dziękuję za to, że wysłuchaliście tego kazania, że pomodliliście się razem z nami. Proszę Was o to, żebyście dali kciuka w górę. Jeżeli ktoś z Was nie subskrybował naszego kanału, zróbcie to koniecznie. Jeżeli możecie dać nam wsparcie na robienie transmisji internetowych, to do tego Was bardzo zachęcam. Możecie to zrobić w opisie tego filmu. Macie linki do szybkiego wsparcia, czy to przelewem błyskawicznym, czy kartą. I dzięki Waszemu wsparciu możemy transmitować to, ponieważ to się wiąże z tym, że jest sprzęt, że jest obsługa tego sprzętu i to wszystko ponosi koszty. A chcemy robić coraz więcej transmisji. Dzięki za każdy grosz z Waszej strony. Do zobaczenia.